Budować nowe, solidne nawyki jak najmniejszym kosztem, to powinieneś rozważyć robienie dwuminutowej zasady i dosłownie to nie jest nic ciężkiego, a naprawdę zbuduje ci nawyki, które potem będą możesz ulepszać. Czyli zasada 2 minut jest to na przykład robienie jakiejś danej czynności przez na przykład 2 minuty albo 5, albo 10, ale po prostu zbudować nawyk. No i przykładem może być na przykład siłownia i pierwszym przykładem może być chodzenie na siłownię. Chcesz na przykład ten nawyk i na przykład mówisz sobie, że od następnego roku zaczynasz, albo po prostu po wakacjach, albo na wakacjach kolejnych, wiadomo, możesz tak sobie mówić, ale na przykład nigdy nie zaczniesz, więc zamiast tego kup na przykład ten karnet, to jest wiadomo krok pierwszy, ale drugim krokiem na przykład chodź na siłownię 6 razy w tygodniu, ale tylko na przykład tam idź albo jedź i dosłownie, nie wiem, umyj tam zęby, albo na przykład, nie wiem, pójść na bieżnię przez 2 minuty albo na rowerek i na przykład wyjść z tej bieżni. I po prostu twój mózg nauczy się, że ty jesteś na siłowni i potem na przykład kolejnego tygodnia też 5 minut, 10 i tak po prostu budujesz w swojej głowie taką rutynę, że ty jesteś na tej siłowni. Na przykład możesz też potem właśnie zbudować rutynę, że po prostu bierzesz prysznic i od razu będziesz miał zaliczony prysznic, bo wiadomo, dbanie o higienę jest bardzo ważne i tak naprawdę możesz też budować nawyki na przykład z uczeniem się, czyli zamiast na przykład właśnie planowania dwugodzinnej sesji nauki, co będziesz robił, co na przykład potrzebujesz, zamiast tego na przykład wyjmij książkę na 5 minut, przeczytaj, nie wiem, 2 strony i na przykład zamknij tą książkę i tak rób po prostu każdego dnia, aż w twojej głowie po prostu zbuduje się taki nawyk i twój mózg będzie po prostu pragnął czytania książki. Naprawdę spróbuj sam i zobaczysz, że to działa, tylko wiadomo, musisz być cierpliwy i oczywiście musisz zacząć działać. To są właśnie wymogi. Możesz po prostu po tym filmiku zacząć i właśnie po prostu rób coś przez 2 minuty, to czego byś nie chciał. Na przykład może jakieś szachy, może jakieś pisanie, może czytanie i zobacz, że jak będziesz to powtarzał każdego dnia, to po prostu zaczniesz to robić automatycznie i potem możesz coraz dłużej, coraz dłużej i będziesz tym lepszy. Ja dziękuję za wysłuchanie, cześć.